1. Dlaczego warto inwestować w treści wideo? Prowadzisz firmę i chcesz dotrzeć do większej liczby klientów? Wideo to jedna z najskuteczniejszych dróg. Zobacz, twoi potencjalni klienci przewijają social media, prawda? Ale zalewani są treściami. No i masz kilka sekund, by ich zatrzymać. Tekst może nie wystarczyć. Zdjęcie nie zawsze opowie historię, a wideo to dynamika, emocje i konkrety. Pomyśl o tym tak, jeśli ktoś wejdzie na Twoją stronę i zobaczy długi opis Twojej oferty, no to może go zignorować. A jeśli odtworzy krótki film, w którym zobaczy efekty Twojej pracy i usłyszy prawdziwe emocje, no to masz jego uwagę. A uwaga to pierwszy krok do sprzedaży. Wideo buduje zaufanie, pokazuje prawdziwych ludzi i działa nawet wtedy, kiedy śpisz. Jest jak dobry sprzedawca, który zawsze prezentuje Twoją ofertę w najlepszym świetle. Chcesz skutecznie przyciągnąć klientów i wyróżnić się na tle konkurencji? Warto zacząć działać od teraz.